Witam, pozdrawiam serdecznie leśnych towarzyszy Daszbur. Znajdujemy się w rezerwacie przyrody Węże. Krótki odpoczynek. Łyk z manierki US Army Canteen, po szkopsku Fed Flasze. Za wasze zdrowie, proszę Państwa. Trochę śniegu napadało. Szczerze mówiąc, siedząc na tej ławce, trochę się trzęsę, mimo że mam czapkę polarową. Pod spodem mam ocieplacz typu Ferdek. Pod Ferdkiem jest 507 Temon, bielizna termoaktywna monowska. Na szyi niezawodna Mora 2000, proszę Państwa. Bardzo niezawodny nóż, bardzo go polecam. Mora Queen musi pisać, żeby był oryginalny. Zamykamy przegrodę. I co chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, podziękować za oglądanie tego materiału, moich filmów. Pozdrawiam serdecznie leśnych towarzyszy. Jak się lekko trzęsę, gdyż siedzę na śniegu i tak trochę tak, no, spiździałem, można powiedzieć. Także to jest niezawodna Mora. I zmierzamy na mogiłę. Zapraszam na kolejne odcinki. Pozdrawiam z moim kompanem leśnym po studiach magisterskich Daszbur.